Siemanko, słuchajcie, unboxing przy kawie. E, tak jak e, wspominamy na naszych filmach, cały czas staramy się, żeby nasz kanał się rozwijał. E, no i dzięki Wam, dzięki Waszym kliknięciom kanał się rozwija. Z uwagi na to, że w tym roku chcemy potestować motocykle, e, dużo pojeździć i przygotować dla Was dużo fajnych relacji, zakupiliśmy oto taką fajną rzecz jak kamera. Kamera e, Action, jest to Insta trzysta sześćdziesiąt, najnowszy model, czyli kamera X pięć. Proszę bardzo. Tak przychodzi kamerka. Oczywiście dla najlepszej jakości audio, co zresztą słyszycie w naszych filmach, czasami nam to nie wychodzi. E, mamy tutaj D J I mikrofon, e, Mic dwa. Jest to mikrofon, który posiada jeden odbiornik i dwa nadajniki, dzięki czemu można prowadzić wywiad, e, i tak dalej. Natomiast, żeby to wszystko współpracowało i, e, komponowało się razem, potrzebujemy również przejściówkę. Jest to Insta trzysta sześćdziesiąt Synowa. O, proszę bardzo, to jest taki mic adapter. E, ok, słuchajcie, otwieramy. Ściągamy folię. Mhm. Ok, tak to wygląda. Zajrzyjmy do środka. Proszę bardzo, oto ta piękna kamerka. Dwa obiektywy, nagrywanie trzysta sześćdziesiąt. Tu mamy oczywiście gwint do zamontowania patyka czy pozostałych akcesoriów. Zobaczmy, co mamy tutaj w zestawie. Etui, wszelkiego rodzaju instrukcje i właściwie to tyle. Kamerka przychodzi, ym, w takiej formie. Proszę bardzo, tu wyciągamy sobie baterię. Bateria konkret, więc powinna posłużyć na trochę. Port na kartę, e, micro S D. No powiem Wam, że jest to bardzo dobrze wykonane, solidnie. Em, tutaj mamy złącza do, e, U S B C i podłączamy oczywiście tutaj, e, mikrofon, em, no i jakby cały system audio D J I. Otwieramy dalej, zobaczymy, jak to tam będzie wyglądało tutaj. No, zapakowane solidniej. Tutaj D J I zawsze robi, powiem Wam, naprawdę solidną elektronikę. Mamy bardzo fajny case. Tutaj dostajemy się do... O, naprawdę powiem Wam, że to wygląda zarąbiście. Boksik. Ściągamy plombę. Ciach. Super. Naprawdę powiem Wam, że wygląda to rewelacyjnie. Mikrofonik tutaj. O, już widzę, że nawet jest aktywny. Fajna przezroczysta półeczka, gdzie widzimy całą elektronikę. Drugi mikrofon wygląda tak samo. I tutaj oczywiście mamy odbiornik, który łączymy z kamerą. Odbiorniczki na, do iPhone'a i na U S B C. No i oczywiście, żeby to połączyć z kamerą, potrzebujemy jeszcze nasze trzecie urządzenie. Tu jest ten mic adapter. No i słuchajcie, wygląda to tak. Proszę bardzo. Podłączamy do, do kamerki i mamy tutaj przejściówkę na jacka. Zobaczymy, podłączymy wszystko, po-, pobawimy się tym sprzętem i słuchajcie, wszystkie kolejne filmy na pewno już będą nagrywane dzięki, e, tym naszym urządzonkom, tym naszym zabawkom, więc myślę, że jakość będzie petarda. Także oglądajcie.